Jedyne w Policach lodowisko jest jeszcze zamknięte. 22 grudnia, jeżeli temperatura będzie bliska zera, to obiekt przy Zespole Szkół zostanie udostępniony dla mieszkańców. Lodowisko powstało w 2011 roku. To tak zwany Biały Orlik, z którego chętnie korzystają uczniowie zespołu szkół i mieszkańcy. Dopiero teraz trwają prace związane z uruchomieniem obiektu. Jak tłumaczy szkoła, przyczyną opóźnienia są plusowe temperatury.
Lodowisko będzie czynne od poniedziałku do końca sezonu zimowego, dopóki będzie możliwe, aura będzie sprzyjała, będą się odbywać zajęcia na lodowisku.
Z lodowiska, tak jak w latach poprzednich, będą korzystali uczniowie zespołu szkół w ramach lekcji wychowania fizycznego. Po południu obiekt będzie dostępny dla wszystkich. W weekendy można będzie z niego korzystać od rana do wieczora. Za wypożyczenie łyżew i korzystanie z lodowiska będą pobierane opłaty. Ceny mają być podobne jak w ubiegłym roku.
W miarę potrzeb będzie zatrudniony instruktor. Jeśli zbierze się grupa, wyrazi chęć, oczywiście instruktor będzie zabezpieczony na ten cel. No i całodobowa ochrona obiektu.
Każdego roku z polickiego lodowiska chętnie korzystają całe rodziny. Zimą, gdy atrakcji sportowych jest mniej, to dobra forma na aktywne spędzenie popołudnia.